Młodzież dba o planetę. Uczniowski piknik ekologiczny w Zespole Szkół w Podgrodziu. Każdy mógł wykonać własną biżuterię, medaliony, herbaty, breloki, magnesy i pomalować bawełniane torby. Oczywiście wszystko było eko.
Tutaj jest wspaniale, fajnie.
Fajne są atrakcje. No, fajne są pytania, fajnie jest.
Fajnie jest, można sobie zrobić włas, własny magnes, własną herbatę, można zrobić bombę ziemną.
Najbardziej mi się podoba to malowanie i jest bardzo fajnie.
Robienie bransoletek.
Jest dużo zabaw i no i mi się podoba.
Jest bardzo fajnie. Występowałam im pod wierszyk po angielsku pod tytułem Bed in Summer. Teraz się bawię, jest mega fajnie. Jadłam sałatki od dziewczyn. Teraz się bawię i rozwijam swoje interesowania. Teraz będę szła robić kule, robiłam takie kule, jeszcze pójdę robić herbaty i różne takie rzeczy.
Wśród licznych atrakcji znalazło się również koło fortuny oraz ekologiczne warsztaty tworzenia bomb nasiennych i soli do kąpieli.
Dzisiaj jest pełnia mocy i siły i twórczości dziecięcej, ich talenty. No, jesteśmy bardzo poruszeni. Ja jestem wzruszona, że tak daliśmy radę przy współpracy z Centrum Kultury i Bibliotek taki piękny dzień zaoferować dzieciom, taki wiosenny, taki jednocześnie nauka i zabawa. Pierwszej, w pierwszej części mieliśmy pokazy talentów szkolnych, wszystkich, różnorodnych. Natomiast w drugiej części ekologia. No, też dzieci mogą odkryć, co naprawdę im odpowiada. Jest taka różnorodność tych zajęć, warsztatów. Panie z opiekunki z Centrum Kultury, tak samo moje nauczycielki. Jest to naprawdę niezrównana siła i moc.
Zadanie pod nazwą Uczniowski Piknik Ekologiczny w Zespole Szkół w Podgrodziu zrealizowano w ramach programu Regionalnego Wsparcia Edukacji Ekologicznej część druga Fundusz Ekologii finansowanego ze środków Narodowego Funduszu Ochrony i Środowiska Gospodarki Wodnej oraz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie.